Nazywam się Lucyna Bilińska i jestem kierownikiem działu badawczo-rozwojowego w Zakładzie Włókienniczym Biliński. Firma zaczęła swoją działalność w 1991 roku. Wtedy mój teść, Waldemar Biliński, który był wieloletnim pracownikiem państwowych zakładów Poltex, zdecydował się otworzyć swoją własną farbiarnię. Zakład dysponuje bardzo nowoczesnym parkiem maszynowym, w skład którego wchodzą nowoczesne maszyny barwiarskie. Mamy ich ponad 40. Po raz pierwszy skorzystaliśmy z funduszy unijnych w 2012 roku, kiedy wystąpiliśmy z wnioskiem o dofinansowanie na zakup drukarek cyfrowych. Na chwilę obecną skorzystaliśmy z dofinansowania, które wynosiło powyżej 20 milionów złotych. Najważniejszymi projektami, które zrealizowaliśmy w ramach funduszy unijnych, był zakup drukarek cyfrowych, a także ciąg do barwienia i do bielenia, a także możliwość realizowania barwienia z wykorzystaniem recyklingu solanki. Myślę, że dzięki temu, iż firma dostała dofinansowanie unijne, mogliśmy znacząco podnieść jakość świadczonych przez nas usług, dzięki czemu użytkownicy tekstyliów mogli to odczuć także na własnej skórze, ciesząc się jak największą jakością posiadanych wyrobów tekstylnych. Jeżeli chodzi o nasze plany na przyszłość, myślę, że bardzo chętnie skorzystalibyśmy z dofinansowania na realizację naszych badań w zakresie autorskich pomysłów na wykończenie tekstyliów, a także różnych programów prośrodowiskowych. I Ty możesz zmieniać Łódzkie z funduszami europejskimi.